Kiedy śpiewamy koronkę uwielbienia Boga ze świętym Michałem Archaniołem i aniołami, to jak refren powracają słowa: hołd należny złóżmy Panu, Królowi Aniołów. Złóżmy Bogu hołd, oddajmy Mu cześć, chwałę, wysławiajmy Jego wielkość. Te słowa są bardzo blisko siebie. Hołd, chwała, cześć. Aniołowie na polach betlejemskich śpiewali do pasterzy: chwała na wysokości Bogu, a ludziom pokój. Kiedy Bogu oddawana jest chwała, całkowita chwała, to wtedy serce ludzi napełnia się pokojem. Czytałem taki list siostry zakonnej, yy, która pracuje od wielu lat na Ukrainie, że do szpitala trafił starszy człowiek z nowotworem języka i mający go operować młody lekarz, ateista, powiedział tak do tego staruszka: no, starik, powiedz teraz jakieś najważniejsze słowa, bo jak się obudzisz po operacji, to już nie będziesz mógł nic powiedzieć. I wtedy ten starszy człowiek powiedział jedno zdanie po ukraińsku: chwała Jezusowi Chrystusowi. Jak się obudził po kilku godzinach, rzeczywiście nie mógł już nic powiedzieć. Ale te słowa nie dały spokoju młodemu lekarzowi ateiście. Walczył z nimi przez miesiąc, a potem odszukał jakiegoś księdza i poprosił go, by przygotował go do przyjęcia Chrztu Świętego i wszedł na drogę Chrystusową. Jedno zdanie, chwała Jezusowi Chrystusowi, zmieniło życie tego młodego lekarza. Nie dziesięć kazań, nie jakieś długie wywody, ale chwała oddana Jezusowi Chrystusowi. To chwała Jezusowi Chrystusowi znamy bardziej jako niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja już dzisiaj prawie żadnego wiersza nie pamiętam, jakich uczyłem się w dzieciństwie czy w szkole podstawowej, ale jeden został mi chyba już na zawsze w pamięci. To jest moja piosenka Cypriana Norwida i jest ta piękna zwrotka, w której on mówi o naszej ojczyźnie: do kraju tego, gdzie pierwsze pokłony są jak Chrystusa odwieczne wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi Panie. Dzisiaj ta tradycja już zanika. Szkoda, bo to w jakiś sposób kształtuje duchowy krajobraz naszej ojczyzny, że pierwsze pozdrowienia ludzi do siebie nawzajem brzmią: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No w życiu to nie jest łatwe, ponieważ bardzo często Szukamy jednak swojej chwały, myślimy o niej. Chcielibyśmy być pochwaleni. Ktoś powie, no ale w tym nie ma nic złego. To prawda, że rodzice powinni często chwalić swoje dzieci, że nie powinniśmy szczędzić pochwał, ważne, żeby były szczere innym ludziom. Ale pamiętajmy, by nasze serce nie goniło za pochwałami, ponieważ jeśli ich nie będzie, to niejednokrotnie łatwo wchodzimy na takie tereny niepokoju, smutku, przeżywamy, że nie zostaliśmy zauważeni, nie zostaliśmy pochwaleni, nie doceniono nas. Dzisiaj w naszej kulturze jest to chyba jakoś tak szczególnie obecne, gdy tak, ja sam to obserwuję u, u siebie, jak zamieszczę jakiś tekst na Facebooku czy gdzie indziej i potem człowiek sprawdza, kto pochwalił, kto zobaczył, kto podzielił się jakimś fajnym komentarzem i gdy tego jest dużo, to jakoś to mnie uskrzydla, zadawala, a jak mało, no to niejednokrotnie głowa gdzieś tam leci na dół. Szukać chwały Boga, przede wszystkim Jego chwały, a wtedy serce człowieka napełni się pokojem. Nie mamy wglądu w życie Świętej Trójcy, ale kiedy słuchamy słów Pana Jezusa, to ze zdumieniem odkrywamy, jak wielkim pragnieniem każdej z tych osób jest objawić chwałę, oddać chwałę innej osobie Trójcy. Pan Jezus powie: Ojcze, objawiłem im Twoją chwałę. Przez to, czego dokonałem, objawiłem im Twoją chwałę. Ja nie szukam swojej chwały. Chociaż prosi w wieczerniku, w mowie arcykapłańskiej Ojca: Ojcze, otocz mnie tą chwałą, którą miałem u Ciebie pierwej, nim świat powstał. Ta najbardziej też dyskretna osoba Trójcy Świętej, Duch Święty, nigdy nie szuka swojej chwały, ale pragnie nam pokazać, przybliżyć obecność Jezusa, rozlać w naszych sercach miłość Ojca. Każda z tych osób zabiega o to, by chwała była oddana jakby innej osobie, Świętej Trójcy. To jest zdumiewające i piękne. Jest taki piękny obraz świętego Michała Archanioła, który dzierży w ręku sztandar, na którym widnieje litera P i, i, i krzyż, czyli niesie sztandar Jezusa Chrystusa. I tak sobie pomyślałem, że każdy, w na, każdy z nas w życiu niesie sztandar tylko ze swoim imieniem, czy przede wszystkim ze swoim imieniem, albo unosimy w górę sztandar z imieniem Chrystusa, pragnąc, aby chwała była Jemu oddana. To ważne, ponieważ tylko wtedy nasze serce może napełnić prawdziwy pokój. Święty Michale Archaniele, razem ze wszystkimi zastępami aniołów, pomagajcie nam zawsze oddawać należny hołd, należną cześć i chwałę Bogu w Trójcy Jedynemu.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.